Prezydent zachwalał, a kolejnego dnia dowiedzieliśmy się, że będzie opóźnienie otwarcia metra. Natomiast pytanie jest jedno. Czy metro może być schronem? Tramwaje w Gliwicach wrócą? Droga rowerowa wzdłuż linii W K D, a także nowy dworzec w Ząbkach. Czy Armagedon tramwajowy w centrum Warszawy? Również w centrum został otwarty nowy parking podziemny. Czy trwa układanie asfaltu na Jana Kazimierza? O tym tylko w kolejnym wydaniu Mniejsza z tym, w nocy z piątku na sobotę, z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego marca. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejne wydanie Nocne Mniejsza z tym.